Kiedy można utworzyć ponownie zlikwidowane stanowisko pracy? Przepisy prawa pracy ani orzecznictwo Sądu Najwyższego nie określają terminu, w którym dopuszczalne będzie zatrudnienie pracownika na zlikwidowanym stanowisku pracy. Co prawda niektórych pracodawców, tych, którzy zatrudniają co najmniej 20 pracowników, dotyczy ustawa o tak zwanych zwolnieniach grupowych, w której jest taki zapis, że na zlikwidowane stanowisko pracy, gdzie uprzednio w wyniku zwolnień grupowych został rozwiązany stosunek pracy, nie można nikogo zatrudnić przez 15 miesięcy z uwagi na to, że przez 15 miesięcy przysługuje prawo zatrudnienia uprzednio zwolnionych pracowników. Jednak jeśli likwidacja stanowiska pracy dotyczyła tylko jednego stanowiska, no to oczywiście ten przepis nie funkcjonuje w takiej sytuacji. Ponadto jeśli doszło do rozwiązania umowy o pracę z przyczyn zwolnień grupowych, to na to miejsce, na to stanowisko do wykonywania tego rodzaju pracy nie można zatrudnić pracownika tymczasowego przez 3 miesiące od daty rozwiązania poprzedniego zlikwidowanego stosunku pracy. Przytoczone przepisy jednak ani w jednym, ani w drugim wypadku nie dotyczą likwidacji pojedynczego stanowiska pracy, zatem mogą stanowić tylko i wyłącznie punkt odniesienia pewnego rodzaju. Pytanie zatem, kiedy można ponownie utworzyć zlikwidowane stanowisko pracy, pozostaje bez odpowiedzi, ponieważ w związku z tym, że nie ma w polskim prawie takich regulacji, to każdy przypadek jest traktowany indywidualnie. Decyzja należy do pracodawcy.